<laughs>
Dzień dobry. O jeny, jeny, co się stało, co się stało, no, no, co się stało.
Dzień. Nic się nie stało.
E, witamy serdecznie w nowym roku. E, tamten rok, no, skończył się dla nas źle, bardzo źle. E, zmarł mój młodszy brat. E, mieliśmy jeszcze chorobę w rodzinie. Mamy nadzieję, że już będzie wszystko dobrze.
Mm.
E, tutaj, jeśli chodzi o zdrówko, cała przygoda nasza, jaką jechaliśmy tutaj z Holandii przez Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię i do Bułgarii.
Mm. Rumunia.
Nagrywaliśmy, nie wszystko nam się udało nagrać, bo
Się zdarza, no.
zdarzył się po prostu, że sprzęt no, nie przyjął wszystkiego. Spróbujemy gdzieś tu wrzucić, może
No, trochę tam urywków będzie fajnych.
tak, no może w tym momencie. No to się narobiło. Węgry. Natalia właśnie kupuje winietę. Witają nas po prostu śnieżno, biało. No przed nami jeszcze będą, minęliśmy Tatry, to nam zostały jeszcze Karpaty. Jak tutaj tak wygląda, to ja nie wiem, co będzie dalej. A Karpaty chyba wyższe są góry. Po ile winieta?
Nie wiem. <laughs>
Nie wiem. No okej. Kupujemy.
To jest na jeden dzień, okej.
No, to nie jest tania sprawa. Na jeden dzień
No. Thank you.
osiemdziesiąt P L N-ów za jeden dzień.
Have a good day. Bye.
Witamy Europo.
Uuu, jest tak zimno.
Dobra.
Czekaj, muszę jeszcze...
A, jeszcze toaletka i lecimy dalej. Tam proszę, Natalia kupuje winietę rumuńską, a tutaj są samochody zapewne tylko tych urzędników, czy tam funkcjonariuszy. I dookoła pustka. Ja nie wierzę. Strasznie zimno, ale przynajmniej śniegu nie ma. Czy może nie zimno, ale jest wietrznie. Uhuhuhu.
No i tak to wygląda. Ledwo wjechaliśmy w Karpaty, a tu już ciężarówka przewrócona. Zapewne jechał tutaj z góry. Nie wyrobi chłop zakrętu i leży na boku. Także no to sobie tutaj trochę spędzimy czasu.
Dobrze, że mamy bułki.
Wszystko przeciwko.
<laughs>
Normalnie coś nie idzie, końcówka tego roku. Kompletnie to się nie... Ojeny, wszystko przeciw.
Nic się nie spina.
No ale i tak w życiu. Życie to nie Instagram. Tak to bywa.
Retuszu nikt nie użyje.
No tutaj nie. No i dobrze, to jesteśmy w pensjonacie.
To się nie dzieje.
To się nie dzieje. Pensjonat wygląda, słuchajcie, łóżko mamy takie.
Ale nie, no w sumie ładnie pachnąco, ale przypomina nam to automatycznie co?
Ładnie.
Azję.
Azja, no tak, ale najlepsze jest to, kto nas tutaj yy, odebrał, przyjął.
Odebrał.
Słuchajcie, patrzymy, że tacy panowie ciemni.
Ja myślałam cygan, ale niekoniecznie, nie?
Pierwsze co, cygany, ale tak mówię, coś nie tak. Bo kiwają głowami w ten sposób.
Tak.
Tyk, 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 tyk.
No, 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 to są już od...
I coś tam się włączyło i za chwilę, za chwilę było pytanie, a skąd wy jesteście? My mówimy, że z Polski. A mówi, a są u was agencje, w Pol- bo po angielsku rozmawialiśmy, a są u was agencje, które przyjmują ludzi z Indii i z, ze Sri Lanki do pracy?
Bo poszukujemy pracy.
A ja, aha, czyli goście ze Sri Lanki mieszkają obok, cicho.
Chrapie.
Chyba go obudziliśmy. Chyba gościa obudziliśmy, bo chrapie tak, że normalnie masakra.
Zapukaj.
No i wygląda to w ten sposób. Uwaga.
Zabija się dzisiaj.
Jest ciasno, ale no, tu, no czysto.
Ale właśnie. Ty, w taką małą łazienkę oni wsadzili tą kabinę?
Cygan, po, e, przepraszam, Rumun potrafi. Dobra.
Ale to on ze Sri Lanki jest.
No dobra, no, no i mamy.
Ja nie wierzę. Ty, ty widziałeś ten regulamin?
No smoke. O, coś ciszej.
Cały.
Chrapie jak za... Chrapie normalnie na maksa. No dobra, to my się tu gościmy. A jesteśmy w mieście jakie? Jak się nazywa miasto?
Klucz.
Kluż.
To jest dwuczłonowy w ogóle, nie? Klucz coś tam.
Dobrze. Do, do, dopiszemy.
No poczekajcie. Nie, nie, nie. Ja chcę, ja chcę wam powiedzieć, bo to, to w ogóle jest beka, gdzie my jesteśmy. Yy, to jesteśmy przy... Kluż na Poka.
Kluż na Poka.
Jesteśmy na obrzeżach w sumie. Ale przejeżdżaliśmy przez... Tutaj w centrum byliśmy, nie? To pięknie.
I ładnie, ładnie. Nie wiem, jak, jak ten zobaczymy, może nam się uda gdzieś wyjść, ale jest tak zimno, że w ogóle nie mam ochoty.
O, okropnie jest zimno, no.
Dobrze. No to ktoś to piłuje. Masakra.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Takie wczesne dzień dobry, u nas ósma pięćdziesiąt jeden, na pewno u was siódma pięćdziesiąt jeden.
Tak, już jesteśmy w, w trasie. Właśnie tak spędzamy Boże Narodzenie.
A czy jeszcze Wigilii nie ma?
W Wigilii nie ma zmiłuj się, także my jedziemy już w kierunku bułgarskiej granicy.
<laughs> Jesteśmy teraz w Rumunii.
Tak, jeszcze, jeszcze w Rumunii.
Jeszcze w Rumunii w sumie.
No właśnie ta miejscowość, w której byliśmy wczoraj.
Bardzo fajną autostradę <laughs> zrobili.
Tak, wczoraj ta miejscowość, to, to jest wielkość...
Klucz coś tam.
To jest wielkości Bydgoszczy. To nie jest takie sobie małe miasto czy coś, bo my tak jeździliśmy po tym mieście.
No, naprawdę jest wielkie.
Tu zrobione, tam zrobione, a to wielkości Bydgoszczy.
Pięknie, nie? No.
Ponad czterysta tysięcy. No to nawet chyba nie wiem, czy Bydgoszcz ma czterysta tysięcy w tej chwili. No, a u nas zero stopni. Zimno. Nie wiem, jakiś tutaj, ale przez Karpaty przejeżdżamy, to co, co tu się spodziewać?
No, co byś chciał w górach?
Słońca, słońca nie będzie. I co? Już zmęczeni.
Nie, już po prostu game over.
Pięć dni z Holandii jechać. To już jest w ogóle... <laughs> To już jest w ogóle przegięcie. Jeszcze zobaczymy, co, bo jeszcze będziemy i bliżej Bukaresztu, tym ruch pewnie się wzmoży, bo tutaj akurat spokojnie, no tutaj jak nic się nie dzieje na tej autostradzie.
No i te... Nie, jeszcze tam.
Zobaczymy. Ciekawe, czy Rumuni mają też, bo Bułgarzy mają jakoś później Boże Narodzenie, nie?
dwudziesty siódmy do trzydziestego i przy okazji zaraz mają ten, Sylwestra.
Jakoś tak. Zaraz mają Sylwestra. Bułga- Rumuni, Rumuni to chyba...
O, jak, ciut inaczej.
Nie, Rumuni to chyba po naszemu, to tak jakoś tak.
A nie wiem jak Rumuni. A ja nie wiem.
Na pewno mają...
Nie mówili nic.
Nic nie, nikt ich się nie oskarżał.
<laughs> Nie mówili. <laughs> Przejeżdżamy tutaj krowy na wypasie. Największa obora, <laughs> mleczarnia.
W Rumunii chyba. <laughs>
W Rumunii, no, ale sporawa była, nie? I co, krowom zimno było?
Krowy, krowy na pop...
Nie. Nawet widzieliśmy ten, na pastwiskach te. Na pastwiskach, na owciskach.
Na łąkach tutaj.
<laughs> Na łąkę. To, to, żeby to wyglądało jeszcze jak łąka. No ale dobra, skulone te owce, nie?
Tak jest.
I barany.
Co to w ogóle? Nie, no dobra. Jestem zafascynowana w ogóle Rumunią, co tu, co tu się porobiło.
Najpierw...
Piękne domy, w ogóle przez miasta jakie fury jeżdżą.
No tak, tak.
I mówią, że bieda. Jaka bieda?
Właśnie jak samochody to od Maserati po, po różne...
Ta. Przeróżne tam.
Tak, najlepsze marki.
Mm. I tak sobie jedziemy. Wleczemy się.
Komentarz. Oczywiście gdzieś wypadek był i nas mapa przekierowała, znaczy no, Google Maps. Tak sobie jedziemy nawiga- za nawigacją.
Ale jak, a nawigacja jak czasami zrobi kuku, to nawet fajne wycieczki z tego wychodzą, nie?
Kuku. My powinniśmy dojechać do mostu, który, który nam pozwoli przejechać do miejscowości Ruse.
Really?
A tu się okazuje, że my dojechaliśmy do...
Na cyganerię tutaj.
Tak. Tu same, same domy.
O, proszę. Wszystko jest.
Ale teraz się dopiero zorientowaliśmy, że tu mostu nie ma przez Dunaj. Tylko będziemy się przeprawiać.
Promem.
To będzie się dziać.
Jakie maleństwa! Pieseczki fajne.
Tak, i właśnie tutaj jest mnóstwo bezdomnych psów.
Tak.
Tutaj wszędzie na poboczach widać pieski.
Ty się Maciej lepiej módl, żeby ten prom tu był.
Ja właśnie, to jest... Yy...
Och.
Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia, także ja mam nadzieję, że to jest czynne.
O, już ktoś tam wyjechał. Patrzcie, o.
Czekaj.
Stare budynki rozpadające się.
O szesnastej.
Coś tam było.
Dobra. Do szesnastej chyba czekam na prom.
Tak wygląda most.
Ja don't nie wierzę.
Ja nie wiem.
Dobra. No? Co tam?
Co się okazało? To już jest granica rumuńsko-bułgarska.
To zaraz wam pokażemy. Serio, serio, tak to wygląda. Tiry.
Tam już po drugiej stronie macie Bułgarię.
Tak. No już mają na, na bułgarskiej tutaj rejestrację są, ale ten... A... No może być ciekawie, Maciej. Co to tam?
Ja mam nadzieję, że zdążymy przed pociągiem. O, wszędzie pieski właśnie.
Na czternastą. Głodne są. A my nic nie mamy.
No, mamy co?
Nic nie mamy, Maciej. Jesteśmy wygoleni z jedzenia, z napojów, ze wszystkiego. Mamy dwa browary rumuńskie.
No właśnie, kupi, kupiłem, kupiłem yy, dla teścia do przetestowania, dla siebie i dla teścia do przetestowania rumuńskie piwo Ursus.
Na test. I jeszcze coś innego było.
Jeszcze jest jakaś druga jeszcze marka, ale gdzieś tam rzuciliśmy z tyłu i po prostu... No dobra, to zobaczymy, co się dzieje. Zobacz, jak on patrzy.
No głodny jest.
No.
Serio, nic nie mam. Dałabym mu, ale no nie mam.
No dobrze.
Ech, Boże, Boże, Boże. Dobra. Kończymy, bo na granicy za bardzo chyba nie można tak na, na nagrywać. Drogi Macieju, dostaliśmy się!
No, najpierw jeszcze, jeszcze trzeba przepuścić.
Jedziemy na prom. Juhu!
Aha, a prom odpłynął.
O matko! Nie, nie, nie.
I wszędzie psu.
On się dopiero na tego suwuje.
Nie, nie, to już odpłynął.
Ty, cała zgraja głodnych psów. Ja nie wierzę.
Ja rzuciłem jedną puszkę z tuńczykiem.
Był jeden, a było sześciu?
Tak, od razu sześciu wybiegło.
<laughs> Jakie maluchy! To młodziutkie, jak wilczki wyglądają. <laughs> Dobra, no to czekamy.
A po drugiej stronie już Bułgaria.
Ty, ale misja, co? <laughs> Ale misja.
No ładny jesteś, ładny.
Bierzemy? Dawaj dziada do bagażnika.
No tak, tak.
<laughs> Ta.
Na bułgarską stronę. Oj, to by się zszokował.
Macieju, zaczęło się.
Tak.
Nasza przygoda z Bułgarią.
Mam nadzieję, że nie nazywa się Titanic.
<laughs> Ale najpierw z promem.
<laughs> A my, my wjeżdżamy dosłownie jak na poligon, na rampę.
Tutaj. Ja, ty, faktycznie wysokie.
Jak na pociągi. Jak na pociągi.
Uuu, no to Karsibusz lepszy na Świnoujściu.
Tam na śmigło.
O, powolutku, powolutku.
No. Ja, ja to muszę tak.
Tak. Powoli.
Tak.
Troszeczkę. Prosto.
Wow. Ja dziękuję, ty. Teraz to ja sama jestem przestraszona aż. <laughs> Tak wygląda. Taki mały. Taki malutki kajteczek.
Zobaczymy, co tutaj się dzieje. No i płyniemy po modrym Dunaju. A tutaj uwaga. Ciężarówka przyjechała z Iranu. Skąd tu Iran? Czy to jest modry Dunaj? No nie jest modry, bo pogoda też nieciekawa. Tam jest strona rumuńska.
Ty, cieplej jest, nie?
No tu jest cieplej. A tam jest strona bułgarska. Ja w to nie wierzę. No i sytuacja dziwna. Albo może, może jest tak prawidłowo.
Podbramkowa.
Eee, to jest miejscowość Nikopol, tutaj po bułgarskiej stronie. Wjeżdżamy do Bułgarii. No i co do nas za hasło? Że chcą e, dokumenty z, od samochodu i chcą e, ubezpieczenie. No dajemy ubezpieczenie, na którym przemieszczamy się po Niemczech, po Holandii, no wszystkie tutaj kraje.
Mhm. No i co?
A on mówi, nie, że on chce zieloną kartę. Ja mówię, ja mówię, że my nie potrzebujemy zielonej karty.
Śmieszne. Ale który, któryś raz już jesteśmy w Bułgarii samochodem i nigdy na żadnej granicy czegoś takiego nie chcieli.
No właśnie, mówimy, żebyśmy któryś... I on mówi, musi być zielona karta, musi być zielona karta. Cały czas ode mnie chciał kartę. Ja mówię, że nie mamy czegoś takiego, mamy europejskie ubezpieczenie i to, to jest, to jest okej. I na końcu już facet nie wiedział, co wojo- jak wojować i mówi, dobra, dobra, jedź, jedź.
Czyli domniemamy, że chcieli ecie pecie.
Łap. Chyba, chyba że jest jakaś, obowiązuje jakaś zielona karta w kraju.
Jak ktoś coś wie, to napiszcie Państwo na kanale.
Bo ja po prostu pierwszy, pierwszy raz usłyszałem, mówię, zielona karta, mówię, no gdzie my już nie przyjeżdżaliśmy.
<laughs>
Czy w Rumunii, czy gdzieś, no nikt do nas nic takiego, czy Słowacja, nie, nie, nie wyskoczył. A tutaj stało trzech i twardo, jak zobaczyli tylko paszport, bo jak dałem dokumenty, wszystko było, wszystko było ok, ale spojrzeli na paszporty do środka i od razu nagle było hasło, że zieloną kartę chcą.
Yeah. Święta chyba. Yeah. Święta. Jingle bells, jingle bells.
Czyżby było na karpia za mało?
<laughs> Na karpia za mało, ale od nas nie dostaną.
No właśnie, no my tak właśnie spędzamy Wigilię, dwudziestego czwartego grudnia, tak.
W trasie. Dobra.
Jak coś Państwo wiecie, to
Ale na kolację, na kolację dojedziemy. Tak, jak ktoś coś wie, to piszcie, piszcie, bo...
tata, tata rakiję już y, szykuje, dla mnie winko.
Tak.
E, mama już tam y, obiad dawno ugotowała, więc na obiad się na pewno załapiemy.
Tak. No my się spuścimy, to będzie, bo kolacja, rak, rakija się szykuje, także...
<laughs> Będziemy... Która? siedemnasta trzydzieści pięć. Mieliśmy być piętnasta pięćdziesiąt, ale troszkę się przedłużyło.
No jak się komuś chciało po Dunaju popływać, to proszę.
No co?
A co?
A co? Raz kozie śmierć. <laughs>
No dobrze, to już się śpieszymy teraz, już nie ma żartów. Bułgaria, witaj.
Takim.
Tak. No, to się nie dzieje. Jeszcze kozy.
Krowy. Ty, jaka fajna koza. Ale czad. A gdzie byk? Nie ma byka.
Nie wiem. Dobra.
Me.
Juhas, czy jak mu tam?
Jakie śliczne.
Jedziemy, jedziemy.
Ty, tato na wydojenie powinna już iść.
Nie no, ta jeszcze tu narobi, dobrze.
Z kobla zrobiła.
<laughs> Z lagi przypięta.
Nie, ja mu pomachałam.
Aha, dobrze.
I mi odmachał.
Myślałem, że, myślałem, że tutaj z lagą się na nas.
A dlaczego? A za co? A mnie za co?
A za co?
<laughs>
No właśnie, dostaliśmy mnóstwo życzeń od Was, drodzy widzowie, od osób, które mieliśmy okazję spotkać w Holandii, od osób, które nie mieliśmy okazji spotkać, spotykaliśmy wcześniej w Kambodży, bądź mamy tylko kontakt taki mailowo, wiadomościowy czy instagramowy.
Mm. Mm.
Wszystkim bardzo dziękujemy za życzenia, za pamięć.
Tak.
Postaramy się coś nakręcać. No po prostu nie mieliśmy ani... No,
Ogólnie teraz mamy auto w naprawie, bo mieliśmy przygodę, przejechaliśmy przez Tatry i straciliśmy turbo.
o, tak, jesteś
I całą drogę, yy, ile? Tysiąc, tysiąc ogólnie trzysta kilometrów yy, wałkowaliśmy się bez turbo, czyli przez Karpaty, to znaczy, że no trzydzieści, jak pod górkę trzydzieści czterdzieści na godzinę to był maks, co mogliśmy wyciągnąć z tego auta.
przez Tatry, przez, przez Karpaty. Tak, tiry nas wyprzedzały. <laughs>
E, więc jutro odbieramy auto z, z tego, z naprawy i w sumie nic się nie stało takiego szczególnego, po prostu
Jeden wężyk zszedł.
su-, sunął się, sunęła się obręcz, która po prostu była no, przyczepiona do turbo. I <laughs> ale jaka głupota, nie? Bo oczywiście my nie jesteśmy mechanikami, nie wiedzieliśmy, co jest grane.
No tak, no tak. A to tatuś przyjechał.
Tatuś przyjechał i, i mówi, o, spadło.
<laughs>
<laughs> Ja mówię, no przecież, a, a tyle, po prostu yy, naklei, brzydko mówiąc, no, ale nakleiliśmy się na ten samochód, a on nic, niczego, niczemu <laughs> winien.
Tak. Winien. No. Także drogi, drogi przez Rumunię, tutaj postaramy się gdzieś powrzucać.
No tak wyszło. Rumunia ciężka była.
Ciężka przeprawa.
Tym razem była ciężka.
Yy, używają tutaj czy w Rumunii, czy w, w Bułgarii.
No.
Manią ich jest mieć Żarówki do ksenonów, lampy do tego nie są przystosowane, także to razi.
Tak. Roz, rozbłysk jest taki, że nic nie widać, naprawdę, więc nocami nie jeździcie, jeśli ktoś będzie w Bułgarii czy w Rumunii, nie jeździć nocami, bo oni po prostu, no to, to są, nie, no,
Masakra. Tak. Inna, inna liga. To jest coś w stylu Kambodży może, jeżdżącej.
o, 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 o co, coś, coś w tym stylu.
Tak, totalna wolna Amerykanka.
Ogólnie nie mówimy, że wszyscy, ale większość po prostu robi takie błędy, że, że możemy, można, można sobie zrobić kuku.
Mhm. Tak. Yy,
Jejku, jak pięknie.
U nas takie widoki bułgarskie, zachody.
<laughs> Nie no, rewelacja. No.
Tutaj gdzieś zaparkowaliśmy sobie. Staramy się odzyskać, bo drona, czyli wszystkie hasła teraz musimy, musimy ładować. A co jeszcze po przyjeździe tutaj było? Przyszła, jak widzicie, to już jest ok, ale była śnieżyca.
Śnieżyca.
Nie mieliśmy cały, cały dzień, cały dzień nie było prądu, także siedzieliśmy o świeczkach.
Nie mieliśmy prądu przez siedem <laughs> godzin. Mm.
Przypomniały się czasy z lat osiemdziesiątych z Polski. Jak ktoś pamięta, to że gdy były wyłączany prąd, no po prostu yy, końcówka roku, no nie za ciekawa.
Te. Z ekscesami.
Ze stresami, z ekscesami. Ech.
No co, zobaczymy, co będzie dalej. Na razie się zapowiada dobrze.
No oby ten rok. Wszyscy mówią, że to będzie rok przełomów, także zobaczymy, co tutaj się będzie działo.
Dokładnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
My planów szczególnych nie robimy sobie, bo my zazwyczaj nie robimy sobie jakichś tam planów dziwnych albo postanowień.
Ale zimno.
Zawsze było postanowienie, żeby schudnąć.
Nic.
To nie, nie wychodzi.
Mm-mm.
To może bez postanowienia uda się.
Lepiej.
<laughs> Tak, uda się.
Albo wkopię ci go sama. <laughs>
No. Także, także no, w, u nas co?
No.
W, tak to się zimno.
Zimno.
Tutaj tak.
Zimno.
Z Holandii, z Holandii, w której były duże y, ostatnimi czasy wiatry, bardzo zimno.
Taki...
Tutaj przyjechaliśmy, tu jest spokój, no ale to nie ta Bułgaria, którą oczekiwaliśmy, ze słońcem i tak dalej. No chociaż dzisiaj już lepiej.
No nie, no dopiero w marcu się zacznie.
Tak.
No mama mówiła, że tak e, jeszcze do końca stycznia będzie tak właśnie o, jak teraz tutaj widzicie. Później się zmieni pogoda i po prostu będzie na przykład plus piętnaście, plus dziesięć ze słońcem, no ale, ale to nie będzie to ciepło, co byśmy chcieli, nie?
Tak. No mamusia tutaj co?
O.
Yy, zmieniły się stan kotów. Część kotów została...
Dwa zginęły, ale trzy przybyły.
Tak. Także tak to tutaj wygląda.
<laughs> Bobby ma się rewelacyjnie. Później nagramy Bobiego na, po prostu nie na dzisiejszym, ale na następnym odcinku będzie Bobby.
Tak.
Perełka nasza.
I nasz, i nasz pompon, biegający Maltańczyk, tutaj asystent.
Ja.
Ja na niego mówię, że to jest nisko, <laughs> nie, niskopienny podhalański owczarek, no bo tak to wygląda teraz zrośnięty.
<laughs> Jak koala wygląda teraz. <laughs>
Także no tutaj sobie spędzamy spokój, spokojnie czas.
No.
No co,
No zobaczymy, co dalej. Na razie odpoczywamy. O.
O, to sobie to jest...
Na razie odpoczywamy. Gdzieś tak z miesiąc czasu będziemy odpoczywać, na pewno. Yy, zwiedzimy sobie nasze nie ten, nie, niedobitki.
Nie usiedzi miesiąc.
Znaczy w Bułgarii usiedzę, tylko ja będę jeździć. Po prostu chcę, chcę pojeździć, coś zwiedzić, nie?
No właśnie. No zobaczymy, zobaczymy sobie.
No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Także sobie, także sobie stoimy tutaj właśnie w takich plenerach. Może pojedziemy gdzieś zobaczyć w góry albo i nad morze.
No. Albo nad morze. Blisko jest tutaj, z dwieście?
Kto wie, no u nas, u nas to wszystko na spontanie, także nawet, nawet nie mamy takich tych yy, konkretów we wszystkich planach.
Mm. No. Mhm.
No dobrze, no to co? Wam wszystkim jeszcze raz życzymy szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy.
Zdrowia, przede wszystkim zdrowia. Yy,
Szczęścia, miłości, no i pieniędzy, bo za to można kupić resztę.
tak jest, tak jest.
<laughs> Więc zdrowie najważniejsze, dokładnie.
Ale zdrowie, zdrowie, dbajcie o siebie, dbajcie o siebie, bo to jest najważniejsze, także niech wam się wszystkim darzy.
Tak. Buziaki.
Spokoju i dziękuję jeszcze raz.
<laughs> Cześć. Pa!